Witam! Oto jest pierwszy odcinek z Tanki Online. To, że nie umiemy nagrywać, to znaczy, że musimy nagrywać komórką. WoW. Trafiony. Tomek, twój ruch na komputerze.
Okej.
I on C T F, polecam. Mm-hmm.
Dobra, zaczynamy. Musimy coś nadgonić, jesteśmy na... Przegrywamy. Musimy coś nadgonić. Ale nie takim czołgiem, człowieki. To trzeba jeździć zawodowym religanem zwanym...
Okej, kolega się włączył i teraz będzie wszystko komentował. Mam nadzieję, że wam się spodoba, jak będzie on komentował, a raczej nie ja.
Jesteśmy ostatni, był na początku, pod koniec. Dobra, zaczynamy następną bitwę. I jedziemy z koksem. Zabieramy flagi. Czekamy.
Link do gry macie w opisie. I nie zapomnijcie, jeśli wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę.
Teraz by się przydała. O nie. O nie. Już byłem przy tym, tylko nie mamy flagi. Kurde blade.
Przeklinania.
Jaki zniknął.
Przecież widzieliście, że był. Jeśli był, to zostawcie rzeczywiście komentarz. Jeśli nie był, zostawcie też komentarz i łapkę w górę. Jak ty to zrobiłeś?
Niestety znowu dead.
Teraz.
Nie.
Symeka zabity. Ja też. Dobra.
A teraz jak następnym razem się skuje, będzie krótka przerwa, ponieważ moje ręce dłużej nie wytrzymają.
I następna ranga. Plus sto dwadzieścia diamentów. Może sobie, nie wiem. Dobra.
Przerwa.
Koniec, przerwa. Ruszamy. Ruszamy w przygodę zdobyć następną flagę.
O. A ja tutaj sobie...
O, dobra, mamy gościa.
No. Okej.
Gościu.
Dajemy.
Jaki lag. Myślałem, że wjadę. Ale...
Fail action. Dopadł go w ostatniej chwili, o jakie tego.
Dobra, teraz wszystkich tych ludzi będziemy koksić. Bierzemy siłę i koksimy. Pierwszy leci. Czekamy. Leci drugi. Dobry. Ty. Ładuj się. Ja nie mogę. Jak
Kurcze.
Jeszcze jakie hasło?
Okej, to by było na tyle. Teraz jeszcze muszę coś wam małego powiedzieć. Jeśli ci się film spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę lub chociaż komentarza. Albo subskrypcji, jeśli byś wolał. Do widzenia. Pa! Pa!
O.